Witam Was w kolejnym odcinku naszych kucykowych rytuałów. Dziś w ofierze złożymy jedną z moich fanek. Pamiętajcie, że obrzęd ten jest wspierany dzięki naszym szatanistom z Patronite'a. Dobra, to się robi śmieszne. Dzień dobry! Z tej strony PonyWriter, a dziś mam dla Was kolejną teorię. No trudno to nazwać. Chodzi o to, że kucyki to niby narzędzie szatana mające zniewolić małe dziewczynki i zaprząc je do niewolniczej pracy dla niego. W dzisiejszym odcinku spróbuję zdementować te pogłoski. Standardowo zapraszam Was na mojego Facebooka oraz grupę. Zaczynajmy. Od czego by tu zacząć? Zacznę od tego, że sam jestem chrześcijaninem, a więc nie będę się śmiał z czegoś, czego całkowicie nie znam, a wręcz przeciwnie, jestem wierzącym od urodzenia, więc mogę popatrzeć z tej samej strony barykady. Ten odcinek nie będzie niczym więcej jak przeglądem części teorii spiskowych utworzonych najprawdopodobniej przez zagorzałych chrześcijan. Zacznijmy od magii, czyli tego, co przeraża przeciwników kreskówki najbardziej. Magia według chrześcijan jest czymś, co pochodzi od diabła i pomaga w nienaturalny sposób zyskać dodatkowe zdolności, przez co takie praktyki są zakazane. Jednak czy przez to, że serial opiera się na magii, wszystkie dziewczynki będą za chwilę odprawiać mroczne rytuały? Szczerze w to wątpię. Teraz pytanie, po co magia w świecie, w którym kucyki hodują zwierzęta, w tym także świnie? Nie no dobra, świnie są po to, by oddać charakter wsi. No właśnie, skoro kucyki mogą hodować świnie tylko po to, by oddać charakter wsi, tak samo może być z magią przyjaźni. Jest po to, by oddać charakter przyjaźni, jaka jest to magia. Dlatego też te kucyki są takie kolorowe oraz mają już na początku nakreślone cechy, tak by dzieci mogły łatwiej to przyswoić. Tak więc jak wspomniałem, tamtejsza magia nie jest po to, by zniewolić małe dziewczynki, a pokazać magię przyjaźni w bardziej przejrzysty sposób. Discord. Kim jest? Jego głowę można spokojnie wpisać w odwrócony pentagram, ale jeżeli jest rzeczywiście jakimś ucieleśnieniem diabła, to raczej pogodził się już z ludzkością i żyje z nią w spokoju. Skoro jednak jest diabłem, to czemu ma taką konkurencję? W najgorszym wypadku bardziej bym stawiał na Tireka, ale został już zesłany do Tartaru, więc no jednym słowem aktor na etat diabła się ciągle zmienia. Kolejna rzecz, czyli film, który jest dosyć trudny do przetrawienia, ale no dla was się poświęcę. Najpierw jeszcze zaznaczę, że według mnie ten film jest zwykłym trolem, jednak nie odnalazłbym lepszej parodii wszelkich filmów mających oczernić daną rzecz. Jest to według mnie doskonały przykład struktury, jaką wykorzystują osoby, jak podejrzewam, głęboko wierzące. Produkcja zaczyna się od zapewnień autora, że to, iż serial ogląda także starsza widownia, nie wynika z tego, że serial jest po prostu tak dobry.
Nie, tak naprawdę jest to uzyskane dzięki ilości szatańskich znaków umieszczonych w serialu. Wspomina coś także o tym, jak odrażający jest fandom oraz iż on nie da się zwieść tej propagandzie. Spójrzmy też na jego dowody. Zaczynamy od Celestii, czyli księżniczki, której niedaleko do egipskiego boga Ra lub Horusa czy innych bóstw, w które wierzono w czasach starożytnych. Księżniczka Celestia, znana według autora również jako pogańska bogini słońca. Pokazuje on również zdjęcia Sol Invictus, czyli bóstwa rzymskiego łączącego cechy greckiego Apollona i indoiranijskiego Mitry. Warto wspomnieć, że dzień obchodzenia świąt Sol Invictus przypadał na dzień dwudziestego piątego grudnia, a dopiero w czwartym wieku Kościół uznał ten dzień jako święto Bożego Narodzenia. Dobra, czyli nawiązanie do greckiego bóstwa, później do oka Horusa z powodu widzenia tylko jednego oka u Celestii. No cóż, faktycznie, to, że przez dłuższy czas widzieliśmy jedynie jej jedno oko, było dość dziwne, gdyby nie zobaczylibyśmy jej obojga oczu już w pierwszym odcinku. Od tu. Przez Mainsik przetoczę się szybko i powiem tylko tyle, że Applejack zrywa z dumą jabłka, a więc nawiązuje do pierwszych ludzi i grzechu pierworodnego. Pamiętajmy, że nie wiadomo, czym był owoc zakazany, a jabłko było zwykłą plotką. Twilight jest antychrystem, Fluttershy rozmawia ze zwierzętami, a więc czci naturę i tym samym diabła, a Rainbow... Czy trzeba wyjaśniać? Obiło mi się o uszy, że została oficjalną maskotką par L G B T, jednak nie mogłem znaleźć o tym żadnej informacji. Niemniej jednak nie robi to z niej lesbijki, gdyż sami twórcy przyznali, że nie jest postacią homoseksualną. Gdy jesteśmy już przy osobach homoseksualnych, przejdźmy do jednorożców, czyli jak według Wortalu Jana Pawła drugiego jest to symbol wolności seksualnej, miłości lesbijskiej, homoseksualizmu, seksu grupowego i tym podobne. Nic bardziej mylnego. A teraz kieruję to do pana, któremu matka wyrzuciła wszystkie jednorożce. Jednorożec w średniowieczu był uznawany za samego Jezusa, a jego róg za jego królestwo, które nosił. Skąd więc taka rozbieżność? Prawdopodobnie niektórzy chrześcijanie usłyszeli tylko, że jest symbolem wyzwolenia i nie dosłyszeli części o Jezusie. W każdym razie często był przedstawiany w postaci jednorożca w towarzystwie Matki Boskiej oraz łowcy, czyli Ducha Świętego. No tak, ale przejdźmy do moich dziwnych teorii. W serialu czasem występują rzeczywiście znaki, które i we mnie budzą lekkie wątpliwości. Tutaj mamy dwie klatki, gdzie te bazgroły przypominają mi lekko jakiś język pokroju arabskiego. Jednak nie udało mi się sprawdzić, czy to prawda. Wtedy zrobiło to na mnie dość duże wrażenie. Następną rzeczą jest parę pentagramów występujących w serialu, jednak nie znalazłem żadnego, który miałby dwa rogi w górze, więc raczej są kryci, a ten podobno jest z jakiegoś anime. No i na koniec te trójkąty, które dopiero teraz zauważyłem i nie powiem, one mnie trochę przeraziły.
Podsumowując dosyć obszerny temat, mogę powiedzieć jedno. Po obejrzeniu serialu nadal jestem chrześcijaninem, choć byłem na różnych mitach. A bo wy nie wiecie, o czym mówię. Polecam czytać pewien wpis na forum, który mnie osobiście rozbawił, a link do niego będzie w opisie. Niestety w języku angielskim, więc uwaga. W każdym razie nie wątpię, że w tym serialu może być część symboli uznane za szatańskie ze względu na to, jak dużo jest nawiązań do różnych kultur. Jednak jednego jestem pewien. Ja nie przeszedłem na ciemną stronę, choć obejrzałem wszystkie odcinki. Chrześcijańskie kopytko.
Trying to holler at me. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Trying to holler at me. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. But a scrub is checking me, but his game is kinda weak, and I know that he cannot approach no, no, no. Trying to holler at me.